Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i Już. Jak zdążyliście przeczytać w tytule, będę prowadzić korepetycje. Jeżeli rodzice szukają dla Ciebie korepetytorki lub sam jesteś osobą pełnoletnią i szukasz dla siebie pomocy, to zapraszam do zapisów na nowy rok szkolny. Uczniów szkół podstawowych uczę matematyki, fizyki i chemii, a uczniów szkół średnich chemii i matematyki. Zadania są wyświetlane przeze mnie na tablicy online, a z uczniem łączę się za pomocą wybranej aplikacji na telefonie. A wygląda to tak. Komunikujemy się za pomocą aplikacji typu Messenger w preferowanej przez ucznia formie. Możemy z sobą rozmawiać przez komunikator z włączoną lub wyłączoną kamerką. Przed każdą lekcją tworzę nową tablicę, której nadaję nazwę. Następnie wysyłam uczniowi specjalnie wygenerowany link do tej właśnie tablicy. Jest ona w pełni edytowalna przeze mnie, jak i przez ucznia. Jedną z wielu jej opcji to umieszczanie zdjęć, zadań, zeszytu, podręcznika lub innych materiałów, po których oczywiście możemy pisać, usunąć część notatek, a także zaznaczać kolorami najważniejsze rzeczy. Nikt nikomu nie zasłania ręką, co w danym momencie pisze. To mój adres e-mail. Zapraszam serdecznie do kontaktu. I no i już.